Witam wszystkich serdecznie. Mniej więcej dziesięć dni temu wrzucałem na YouTube'a taką krótką zapowiedź, że będę porównywał subwoofery R E L T dziewięć X oraz R E L T dziewięć i, czyli jego poprzednika. Yy, I to dzisiaj się stanie. Chciałbym parę zdań powiedzieć o tych subwooferach. Bardzo na pewno to jest ciekawe dla wszystkich posiadaczy serii T I. Jak ma się do tego seria T X, czy ona gra inaczej, czy ona gra gorzej, czy ona gra lepiej i czy warto się przesiadać, dopłacając jakieś pieniądze na tą nowszą serię. Zanim rozpoczniemy nasze dalsze dywagacje, to ja powiem Wam tylko takie króciutkie story, jak wyglądało moje. Ja przez ładnych kilka lat używałem subwoofera Rela również T siedem i, czyli mniejszego brata tego subwoofera po lewej stronie. E, całkiem fajnie mi to grało, ale oczywiście zawsze każdego, kto jest gdzieś tam powiązany z tym audio, gdzieś ciekawość go pcha, czy potrzeba poprawienia sobie czegoś, e, do przodu. No i umówiłem się z kolegą, kolega odkupił ode mnie tego T siedem i, no a ja długo się nie zastanawiając kupiłem od razu, od ręki subwoofer, e, T siedem, T dziewięć X, który stoi po prawej stronie. I, e, pewnie się zastanawiacie, skąd z kolei pojawił się u mnie T dziewięć i. No został kupiony właściwie ki-, kilkanaście dni po tym czarnym subwooferze, jako nówka sztuka, gdzieś tam jeszcze leżak magazynowy. I dlatego mogę nagrać dla Was ten film i porównać przede wszystkim te dwa subwoofery, powiedzieć, jakie są podobieństwa i różnice, bo część z Was na pewno tutaj będzie tym zainteresowana. Więc tak, jeśli chodzi o dzisiejszy film, to tak naprawdę, słuchajcie, nie będziemy rozmawiać o żadnych kwestiach związanych z budową fizyczną. Każdy wie, e, jak to wygląda, jaki jest koń, każdy widzi. E, w internecie możecie sobie znaleźć masę różną zdjęć i tak dalej, i tak dalej, więc to widać, że ta seria T, T X nowsza jest troszeczkę tak bardziej nowocześnie designersko zrobiona, zaoblone rogi, sam subwoofer jest troszkę niższy, no taki bardziej fancy, ma niższe nóżki i grubsze, takie bardziej masywne. Ale dobra, e, pomińmy to. Kubatura obu jest zbliżona w miarę, może minimalnie na korzyść T X, ale tutaj jakby to nie gra specjalnie roli. Wzmacniacze, które są używane w jednym i drugim subwooferze, to jest chyba ten sam wzmacniacz dokładnie, bo moc jest trzysta watów. E, wzmacniacze klasy A B. Zresztą tam R E L się, e, chwali tym, że te wzmacniacze są bardzo dobre, mało awaryjne i od lat używają właściwie tych samych, dlatego należałoby się prawdopodobnie spodziewać, że oba subwoofery mają takie same wzmacniacze. Ale do rzeczy. Tak naprawdę istotne jest nie jak to wygląda, jakie to ma wzmacniacze i tak dalej, ale jak to, jak to gra. Czy gra nowa seria troszkę lepiej, czy gra inaczej, czy brzmienie jest podobne, czego się spodziewać. No to Wam powiem, że jak ja kupowałem zupełnie w ciemno tego T dziewięć X, to spodziewałem się, że to brzmienie będzie podobne do starej serii T I. Natomiast ono okazało się dość diametralnie różne.
Na czym te różnice polegają? Ciężko jest pewne rzeczy, słuchajcie, określić, jak się siedzi po drugiej stronie kamery. Trzeba to posłuchać najlepiej tego w domu. Natomiast dla mnie od razu, co mi się rzuciło w oczy, to to, że strojenie tych subwooferów jest różne i strojenie w rozumieniu takim, że już od pierwszych nut i od pierwszych taktów jest słychać, że T dziewięć X a, jest zestrojony niżej. W sensie takim, że jego dominanta brzmieniowa jest gdzieś tam niżej, nie wiem, w okolicach czterdziestu herców załóżmy, czy iluś. Natomiast w starej serii T I jest to inaczej. Ta dominanta brzmieniowa jest troszeczkę w innym miejscu, jest troszeczkę wyżej. Także ja bym powiedział, że tutaj w T X-ie dominuje taki niski, bardzo niski bas, natomiast T I ma główny nacisk troszkę wyżej, z jakieś, nie wiem, piętnaście, może dwadzieścia herców jakby jest wystrojony wyżej. To jest pierwsza rzecz, która uderza i ma tak naprawdę potem przełożenie na wszystko, co dalej się dzieje. Oczywiście mówiąc o tym strojeniu, ja nie mam na myśli tego, że T dziewięć i nie potrafi nisko zejść czy zagrać niskim basem, bo zresztą sam producent, z tego co pamiętam, podaje identyczne parametry minimalnej częstotliwości, czyli to jest dwadzieścia siedem herców przy <coughs> przepraszam, roll-offie na poziomie sześciu decybeli. No niemniej jednak ewidentnie ten dźwięk serii T X, T dziewięć X w tym przypadku jest cięższy. I teraz tak, dla części użytkowników to będzie super sprawa, a i dla części zestawów kolumnowych, a dla części użytkowników niestety to nie będzie plus, a wręcz przeciwnie. Tak naprawdę jak się słucha tego nowego subwoofera T X, czy nowego, nowszego, bo on już jest na rynku chyba czwarty rok, to mam wrażenie nieodparte cały czas, że on jakby próbuje udawać, że jest subwooferem większym niż w rzeczywistości. Wynika to z jego kubatury i z tego, jakie on ma membrany, bo tu są dwie membrany dziesięciocalowe, więc to nie jest potęga, prawda, jeśli chodzi o subwoofery. I wygląda to w przypadku T X-a tak, że on rzeczywiście on gra tak bardzo niskim basem i tam jest tyle tego mięcha takiego na dole, że aż troszeczkę to zaczyna być problematyczne, jeżeli na przykład masz coś takiego, czyli jak ja mam Triangle Comet, które są monitorami i do tego jeszcze nie siejącym nie wiadomo jakim basem. To znaczy pierwszy problem, jaki napotkałem, to jakaś sensowna integracja tego z moim zestawem tutaj, który, który u mnie gra. Eee, Na zasadzie takiej, że ponieważ tego ciężkiego basu jest dużo i nie chcesz, żeby on dominował, chcesz, żeby on się zgrywał z całą resztą, no to przyciszasz troszeczkę subwoofer. Przyciszasz go, przyciszasz, przyciszasz i dochodzisz do takiego punktu, że wreszcie jest w miarę dobrze, ale ten subwoofer wtedy nie jest tak naprawdę za mocno wysterowany albo nie jest wysterowany i pojawia się problem za chwilę z kolei w wyższych rejestrach basu, o czym też zaraz Wam, słuchajcie, powiem, bo yy, To pompowanie dołem to jest jedna rzecz, którą ja zauważyłem w T dziewięć X, ale również zauważyłem, że on jest niechętny i on nie lubi za bardzo grać wyższym basem, to znaczy tym w okolicach dziewięćdziesięciu czy stu herców, gdzie to jest czasem ważne, bo są przecież utwory, gdzie macie jakiś tam ten bas mniejszy, gdzie jest ten kontur basu istotny, gdzie są jakieś tam transienty, gdzie, nie wiem, jest jakaś taka tekstura, mruczenie tego basu, to jest wszystko ważne, a ten subwoofer wykonuje to dość, powiem szczerze, niechętnie. I w moim zestawie, bo tutaj ja mam, jeżeli ktoś ogląda mój kanał, te Triangle i to wszystko gra w zestawie kina domowego z Denonem X cztery tysiące osiemset H. Na moim starym subwooferze T siedem i ja spokojnie mi się to wszystko ładnie zgrywało i kleiło, jak miałem frequency cutoff ustawiony na osiemdziesiąt herców, czyli subwoofer dostawał wszystko od osiemdziesięciu herców w dół. Nie korzystam, proszę nie pytać dlaczego, bo to jest w ogóle na inny film kwestia. Nie korzystam z high level inputu w ogóle w przypadku subwoofera. Podaję mu sygnał przez L F E i w związku z tym wygodnie sobie steruję tym, tą częstotliwością odcięcia z poziomu wzmacniacza. I to wszystko było ok przy osiemdziesięciu hercach na tej serii starej T I, jak T siedem jeszcze grałem. Okazuje się, że żeby mniej więcej podobnie tym wyższym basem zechciał zagrać T dziewięć X, to trzeba mu było popuścić wodze i przesunąć crossover frequency na sto herców. Dopiero wtedy ten wyższy bas trochę się pojawił. On w ogóle tego basu, szczerze mówiąc, nie lubi. I mam wrażenie, że w niektórych utworach właśnie, gdzie jest taki lżejszy, mniejszy ten bas i tak dalej, ten subwoofer na tyle się gubi, że właściwie ja wyłapuję momenty czy frazy, że właściwie jest po angielsku, wiecie, takie question, where is the bass? Gdzie jest bas? W ogóle go prawie nie słychać momentami. Także to było, słuchajcie, coś takiego, co mnie bardzo, bardzo zdziwiło, jeśli chodzi o ten nowy sa-, subwoofer. Ciężko to jest, słuchajcie, tak sobie trochę w głowie jakby układ albo przekazać pewne rzeczy, natomiast tak jakbym miał, słuchajcie, jakoś tak prymitywnie na podstawie odsłuchu jednego i drugiego subwoofera gdzieś tam wykreślić jakąś taką krzywą w głowie, która mi się układa, jak sobie to wyobrażam, przebiegu jakby charakterystyki częstotliwościowej, to mniej więcej byłoby to coś takiego, co teraz widzicie na ekranie. Sorry, ale jako człowiek niewprawny graficznie wyrysowałem to po prostu sobie w Paincie w sposób prymitywny, ale mniej więcej tak bym to widział. Czyli ten subwoofer zaznaczony kolorem czerwonym, który jest bardziej po lewej, to tak jakby by był ten T dziewięć X, a z kolei T dziewięć i to jest ten drugi kolor, niebieski, i on jest jakby troszeczkę tam bardziej przesunięty w prawo i no też nie stroni od tego takiego, tak jak mówię, wyższego basu, gdzie po prostu tego basu wyższego w tym T X-ie no jest mało i to jest taka też trochę bolączka z mojej perspektywy, podkreślam, i mojego setupu. W ogóle mam wrażenie, i jak się patrzy, nieraz w internecie można znaleźć też takie wykresy częstotliwości, charakterystyki częstotliwości, To seria T I, ta stara, gra troszeczkę bardziej równo. To znaczy ona gdzieś ma też swój ten pik, jakąś częstotliwość, na której, że tak powiem, ten nacisk najbardziej jest położony, ale to potem w miarę jest płasko. Jakbyście popatrzyli na wykres, może ja tutaj gdzieś zdobędę i pokażę. Wykres częstotliwościowy to jest generalnie rzecz biorąc dość płaski, od gdzieś trzydziestu herców aż po prawie dziewięćdziesiąt sto herców. Tam nie, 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 nie opada ta, e, to, to, to ciśnienie akustyczne jakoś bardzo mocno i być może dlatego on gra trochę inaczej i ten górny bas tutaj jest zaznaczony i podkreślony i tak dalej. W każdym razie no, z mojej perspektywy to jest akurat to, czego ja bym chciał i co jest u mnie bardziej pożądane w moim zestawie i do mojego gustu. Więc ja tutaj nie zrozumcie mnie też źle, nie krytykuję T dziewięć X jako subwoofera w ogóle, ale mówię o tym, że po prostu on inaczej gra niż poprzednia seria i no trzeba mieć to gdzieś z tyłu głowy. Ja sobie wyobrażam T dziewięć X na przykład u kogoś, kto ma zamiłowanie do muzyki E D M. Ja też ją lubię, ale generalnie rzecz biorąc nie, nie potrzebuję tego basioru aż tak strasznie dużo i tego, tego dołu dołu. Również ważne jest to, żeby on grał raczej z kolumnami podłogowymi i to nie małymi podłogówkami w sensie dwudrożnymi, tylko troszeczkę większymi i żeby on mógł gdzieś tam tego po prostu mięcha, czyli tego, gdzie on jest rzeczywiście najlepszy w tym, dać tam nisko, nisko, czyli wystroić go tak, żeby na przykład częstotliwość odcięcia ustawić na czterdzieści czy pięćdziesiąt herców maksymalnie i żeby on, on obsługiwał od tych czterdziestu czy pięćdziesięciu herców wszystko w dół, tak? Więc generalnie i on się wtedy fajnie, fajnie, świetnie sprawdzi. Natomiast do takiego bardziej uniwersalnego grania, gdzie on ma wypełnić trochę więcej tej góry gdzieś tam z monitorami, żeby to się lepiło, to moim zdaniem to nie jest najlepszy wybór. Także tutaj miejcie to też z tyłu głowy. I co jest jeszcze ważne, myślę, że to niestety jest uniwersalna prawda o serii T X, mianowicie tak, jak sobie popatrzę na swoje doświadczenia, odsłuchy i tak dalej, to tak, T siedem i grał praktycznie bardzo, bardzo podobnie do T dziewięć i, czyli stara seria miała gdzieś tam swoją charakterystykę brzmienia i była w taki, a nie inny sposób skonfigurowana brzmieniowo. Natomiast ta nowa seria T X prawdopodobnie jest to troszkę inaczej, to znaczy ja w ogóle nie mówię tutaj o tych T pięć i subwooferach i T pięć X, bo zapomnijmy o nich, one mają inną konstrukcję. Mówię tu o siódemkach i dziewiątkach. To ja sobie wyobrażam, chociaż nigdy tego nie zrobiłem i nie słuchałem, że T siedem X ma bardzo podobną charakterystykę brzmienia jak właśnie T dziewięć X, czyli że ta seria jest strojona inaczej i że te dwa subwoofery są strojone podobniej. Gdzie T siedem X też ładnie potrafi zejść, może nie aż tak bardzo nisko, albo nie potrafi tego tak dużo dostarczyć, wiadomo, ze względu na mniejszą membranę na przedniej ściance. Natomiast zakładam, że gdy popatrzymy na serię T X i T I, to możemy je rozważać w troszeczkę jakby innym układzie brzmieniowym i No i jako nieco inną bajkę. Natomiast jeśli chodzi o T dziewięć X, to należy go pochwalić za no, kulturę grania. To znaczy uważam, że przy tym, że on tego basu ma sporo i pompuje mocno tym dołem i ten bas tam jest najniższy, podkreślony, na niego jest położony tutaj głównie nacisk, to on również robi to z wielką gracją i kulturą. To znaczy mimo tego, że zobaczcie, ja mam tutaj układ jaki mam, on stał sobie w tym kącie, gdzie w tej chwili stoi ten biały subwooferek, to ten T X nawet przy troszkę wyższych poziomach głośności bardzo fajnie zachowuje kulturę grania. Tutaj nic się nie wzbudza, ten bas jest bardzo dobrze kontrolowany i trzeba pochwalić tą serię za to. Być może nawet troszeczkę jest lepsza od starej serii w tym zakresie, yy, która no troszkę ten bas jednak bardziej się wzbudza. Ja zobaczę, jak on się wygrzeje do końca jeszcze ten, ten biały R E L, ale mm, no tutaj T X rzeczywiście bardzo duży plus dla tej serii. Także słuchajcie, to chyba tyle, co mam do przekazania na temat tych subwooferów. Tak jak mówię, no subwoofer T dziewięć X będzie, e, będę się go pozbywał, natomiast subwoofer stary T dziewięć i będzie grał jeszcze w moim zestawie, bo po prostu jakby w, w moim układzie i z mojej perspektywy brzmieniowej i tego, jaki ja bas preferuję, to po prostu rozważam to jako, że tak powiem, bardziej e, atrakcyjne rozwiązanie dla mnie. E, natomiast, tak jak mówię, T X też jest wartościowym subwooferem i potrafi fajnie zagrać, przy czym on gra po prostu i tego musicie mieć świadomość inaczej. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że mnie nie tutaj nie, nie zanudziłem Was specjalnie. Gdybyście tam jeszcze jakieś pytania mieli, to piszcie. Ja zawsze strasznie dużo ględzę w tych filmach i za to Was przepraszam. Także e, dzięki serdeczne i zapraszam jakieś tam kolejne filmiki. Pewnie za niedługo będę na kanał wrzucał. Pozdrawiam Was.